Przepis na setne urodziny? Jeden z naszych klientów, marka Teka, właśnie z ich okazji postanowiła zgotować coś specjalnego dla swoich klientów i przygotować dwie wyjątkowe kampanie. Jedną dotyczącą konkursu Przekształć wspomnienia w innowacje, którego celem było odnalezienie 30 najstarszych urządzeń Teka w polskich domach. I drugą, obejmującą promocję pod hasłem Satysfakcja gwarantowana, wypróbuj Teka przez 100 dni, polegającą na 100-dniowym testowaniu sprzętu z możliwością zwrotu. Te urodziny świętowaliśmy wspólnie, a naszym zadaniem było zadbanie o ich promocję. Doprawiliśmy więc przepis na setkę i przygotowaliśmy skuteczną strategię marketingową, projektując kampanię bazującą na kilku kluczowych składnikach. Stworzyliśmy dwa landing page w oparciu o jeden szablon, co pozwoliło nam na sprawne zarządzanie i optymalizację kampanii. Wszystko to w oparciu o najlepsze praktyki UI. Landing page stały się bazą do promocji, którą oparliśmy na prowadzeniu działań reklamowych w Google Ads i w mediach społecznościowych, co było bardzo istotnym składnikiem przepisu na sukces. Jakie były efekty? Uzyskaliśmy ponad 1 200 000 wyświetleń kampanii konkursowej i prawie 1,5 miliona wyświetleń kampanii Satysfakcja Gwarantowana. Znaleźliśmy 30 najstarszych urządzeń Teka w Polsce. Ta kampania to dowód na to, że łącząc stuletnią tradycję z nowoczesnością, można wzmocnić wizerunek marki i zaangażować klientów w wyjątkowy sposób. Na koniec życzę Twojej firmie niejednego setnego jubileuszu, a w komentarzu podaję szczegółowy przepis na uczczenie pierwszych tak okrągłych urodzin.